Witajcie serdecznie na kanale Znalezione Przeczytane. Zapraszam Was dzisiaj do obejrzenia kolejnego mojego filmu. Mam nadzieję, że nie wystąpią niespodziewane efekty specjalne, dźwiękowe, jakie pojawiły się w poprzednim moim filmie. Póki co pieska moich sąsiadów nie słychać. No i oby tak było do końca e, nagrywania. E, Moi drodzy, skończył się styczeń, mamy początek lutego, zatem zapraszam Was na podsumowanie czytelnicze miesiąca stycznia. W poprzednim filmie podzieliłam się z Wami taką szerszą opinią na temat dwóch książek, które uznałam za najlepsze. No i tych, którzy nie widzieli poprzedniego filmu, to odsyłam, jeśli są ciekawi takiej bardziej pogłębionej mojej opinii. Natomiast tutaj wspomnę pokrótce. To była powieść ukraińskiej pisarki Tani Malarczuk, wydana przez wydawnictwo Warstwy trzy lata temu. I książka z zeszłego roku Grzegorza Piątka, Najlepsze miasto świata, wydana przez wydawnictwo W A B. I jest to historia pierwszych pięciu lat po wojnie, historia odbudowy Warszawy. Obie te książki uważam za znakomite. Oczywiście to jest moje subiektywne zdanie, natomiast gorąco Was namawiam do sięgnięcia. Możecie też oczywiście zerknąć na mój film, jeśli jesteście ciekawi no, trochę większej ilości informacji i szczegółów. Także serdecznie polecam i przechodzę już do pozostałych książek, bo oprócz tych dwóch wyróżnionych przeczytałam jeszcze cztery książki i ogólnie styczeń był dosyć dobrym miesiącem. Te cztery książki wszystkie dobrze mi się czytało i w sumie poza jedną to wszystkie trzy uważam za również dobre i gorąco będę Wam je polecać. A przechodząc do rzeczy, zacznę od książki Kacpra Pobłockiego pod tytułem Chamstwo, wydanej w zeszłym roku przez wydawnictwo Czarne. Ja myślę, że to jest tytuł dosyć znany i część z odbiorców mojego kanału z pewnością kojarzy tę książkę, być może też już czytaliście. Książka wpisuje się w taki popularny nurt, nurt historiografii, powiedzmy. Ja zresztą też, jak będę mówić o tej książce, to wybaczcie, ale będę się odnosić do poprzedniej książki w tym temacie, którą czytałam i którą zresztą też Wam polecałam na swoim kanale pod koniec ubiegłego roku, czyli do Ludowej Historii Polski Adama Leszczyńskiego. Książka podejmuje zresztą dokładnie, można powiedzieć, jeśli chodzi o treść, te same wątki, czyli to jest historia poddaństwa, historia pańszczyzny, w wydaniu Pobłockiego nawet bym powiedziała, że nawet niewolnictwa, bo on jakby jeszcze idzie dalej, o krok dalej, dokonuje takiej analizy językowej i mówi wprost, że to nie była tylko historia poddaństwa, pańszczyzny, ale właśnie trzeba nazywać rzeczy po imieniu, czyli historia niewolnictwa, stanu chłopskiego. I Jest książką, w której Pobłocki nadaje bardzo ciekawe konteksty międzynarodowe i bardzo dużo tutaj rzeczywiście znajdziecie informacji takich, które w bardzo szerokiej skali naprowadzają nas na te właściwe wątki dotyczące właśnie historii stanu chłopskiego, polskiego stanu chłopskiego. Pobłocki używa zresztą tutaj takiego określenia Polszcza, mówiąc o Rzeczpospolitej Szlacheckiej, ale też to jest kopalnia wiedzy rzeczywiście na temat wydarzeń europejskich, na przykład rewolucji francuskiej, albo też no, na przykład no, historii niewolnictwa w Stanach Zjednoczonych. Książka zresztą zaczyna się taką anegdotą, czyli buntem amerykańskich niewolników. To jest niewątpliwie zaleta tej książki. Ona zresztą też jest napisana bardzo takim charakterystycznym językiem, z ogromną pasją, taką pasją intelektualną, ale z drugiej strony też bardzo czuje się emocje autora. I tutaj powiem Wam, że to ją różni właśnie bardzo od ludowej historii Polski, która była jednak książką naukowo-historyczną, nawet może popularno-naukową, ale jednak w, napisaną w oparciu o pewną metodologię. Tak tutaj tego skrępowania metodologią nie ma. To jest bardziej publicystyka, eseistyka. W większości recenzji możecie się spotkać z tym, że ta książka składa się z czterech luźnych esejów, bo książka ma cztery rozdziały. I tak, ja się z tym zgadzam. I to jest z jednej strony duży plus, z drugiej strony trochę też minus. Zaraz Wam powiem dlaczego. Plus na pewno, że to dla osób zainteresowanych tematem rzeczywiście świetnie się czyta i jeśli już trochę siedzimy w tej tematyce, nie tylko tematyce historycznej, ale też tej, tej perspektywie ludowej, powiedzmy, czyli w tym nurcie, o którym wspomniałam na początku, czyli na przykład jesteśmy już po lekturze czy to Bękartów Pańszczyzny, czy właśnie ludowej historii Polski, bo tych książek sporo wyszło, to czyta się to yy, znakomicie. Natomiast komuś, kto chciałby sięgnąć i tak po prostu sobie yy, oswoić ten temat, yy, może być trochę trudno. To jest książka bardzo erudycyjna, ale też w pewnym momencie wdziera się do niej trochę chaos, taki chaos narracyjny. I ja mam wrażenie, że tutaj zabrakło trochę takiej, nie wiem, redakcyjnej może dyscypliny. Ona jest przeładowana w pewnych fragmentach cytatami. To są takie oryginalne cytaty, na przykład źródeł z, nie wiem, trzynastego, czternastego wieku. Nie zawsze to się dobrze czyta. Czasami te wątki są zbyt rozbudowane. Ja bym to zdecydowanie skróciła, pocięła, trochę bym inaczej to no, zredagowała właśnie, no bo absolutnie nie, nie roszczę sobie prawa, że miałabym tu mówić autorowi, jak miałby to napisać. Historia patriarchatu, ludowych obyczajów, przemocy fizycznej, napisana właśnie w taki bardzo intelektualny, erudycyjny sposób, pokazująca zresztą tak jak u Leszczyńskiego zupełnie nowe spojrzenie na naszą historię. Polecam tę książkę, pomimo tych wad, o których wspominam, przynajmniej dla mnie to są wady, bo być może rzeczywiście niektórzy z Was się nie zgadzają. Ja będę ciekawa też Waszego zdania, jeśli ktoś czytał, a już zwłaszcza jeśli ktoś czytał na przykład Ludową i Chamstwo, jaki jest Wasz odbiór tej książki. I ja póki co czuję się zaspokojona, jeśli chodzi o te wątki ludowe w, w, w tych książkach historycznych. Ja mam jeszcze w planach książkę o Jakubie Szeli, ale na razie odkładam ją na dalszy plan, gdzieś tam na koniec listy przerzucam, dlatego że rzeczywiście Ludową czytałam chyba za cztery miesiące. Tę książkę przeczytałam nieco szybciej, natomiast no, czuję się bardzo już usatysfakcjonowana, jeśli chodzi o ten konkretny wątek, te konkretnie tematy. Kacper Pobłocki, Chamstwo, wydawnictwo Czarne. Polecam Wam serdecznie. W tym miesiącu przeczytałam też jedną z książek Jakuba Małeckiego, Dygot. To nie jest nowa książka, zdaje się, że to jest książka sprzed paru lat. Natomiast ja miałam ją w planach od jakiegoś czasu. To jest piąta już książka Jakuba Małeckiego, jaką przeczytałam. Przeczytałam Józefa, Saturnina, Horyzont i Rdzę. I najbardziej podobał mi się Józef i Rdza. Natomiast po przeczytaniu Dygotu stwierdzam, że to jest książka dorównująca tym dwóm do tej pory ulubionym przeze mnie tytułom. Bardzo mi się ta książka podobała, chociaż ona się wpisuje, trzeba to przyznać, w pewien schemat taki fabularno-narracyjny dotychczasowych powieści Jakuba Małeckiego. No, Jakub Małecki wyspecjalizował się, można powiedzieć, w takim malowaniu literackim krajobrazu polskiej prowincji. Znakomicie mu to wychodzi. Lubi budować takie historie zanurzone w przeszłości. Tak jest też w Dygocie, chociaż tutaj mamy taką historię po drugiej wojnie światowej. Głównie są to lata jednak siedemdziesiąte, osiemdziesiąte i współczesne. To w tej książce jest wszystko to, co ja w jego prozie cenię, czyli taki opis wielopokoleniowych relacji rodzinnych, które są no, naznaczone jakąś rysą, które też opowiedziane są w taki sposób z elementami pewnej baśniowości, czy też powiedzielibyśmy realizmu nawet magicznego. Też te postacie mają jakieś moce nadprzyrodzone. On lubi też takie postacie właśnie wiekowe, starsze, zawsze nadaje im jakieś takie charakterystyczne cechy. No i to jest wszystko takie pomieszane z, ta baśniowość mam tutaj na myśli, jest to pomieszane z czymś zupełnie przeciwnym, czyli z przemocą, z okrucieństwem, z jakimś takim zabobonem charakterystycznym dla zachowań mieszkańców wsi. Trzeba przyznać, że jest to na poziomie fabuły u Jakuba Małeckiego jednak dla mnie wiarygodne. Ja jakby przyjmuję te treści, przyjmuję te fabuły, a w Dygocie jeszcze szczególnie muszę Wam powiedzieć, że spodobało mi się to podkreślanie wykluczenia, takiego napiętnowania, coś, co spotykało głównych bohaterów. Mam tutaj na myśli Emilię, która została poparzona i, i od, od młodych lat no, musiała żyć z, z, z głębokimi bliznami na swoim ciele.
I jak również albinosa, tak, czyli bohatera, teraz nie mogę sobie przypomnieć imienia, Wiktora, Wiktora, bo Kazimierz to był jego brat, który z kolei no właśnie żył z takim piętnem bielactwa. Te postacie zresztą też na pewnym etapie swojego życia się spotykają i ta historia się tak w bardzo ciekawy sposób zazębia, to znaczy historia właśnie rodziny Geldów i rodziny Łabędowiczów. Bardzo gorąco Wam tę książkę polecam. Nie chcę mówić o fabule, bo to nie ma za bardzo sensu. To jest książka, w której moim zdaniem objawiają się właśnie te najlepsze cechy pisarstwa Jakuba Małeckiego. Aczkolwiek mam taką refleksję z tyłu głowy i dajcie mi znać, czy też jakby się zgodzicie z tym, że w, ta książka bardzo jest podobna do Rdzy i do Saturnina w pewnym sensie, że w tych trzech powieściach tak jakby mamy już do czynienia, ja nie wiem jaka była kolejność niestety, bo ja trochę nie po kolei czytam książki Małeckiego, że mamy takie wrażenie trochę pewnych klisz i że tutaj nie wiem, czy na takie trochę niebezpieczne tory wkracza pisarz, aczkolwiek też trudno mi to oceniać, bo już ileś tam tych powieści dalej napisał i niestety z takim trochę niepokojem obserwuję, że ostatnia jego książka zbiera bardzo negatywne opinie. Czytałam dwie recenzje, to jeszcze takie jakby krytyków, z których zdaniem ja się liczę, albo powiedzmy takich krytyków, którzy zazwyczaj trafiają gdzieś tam w mój gust, mamy podobne opinie. Nie będę Wam tu teraz mówić gdzie, u kogo, ale trochę mnie to zaniepokoiło i stwierdziłam, że ja chyba muszę odczekać i, i póki co no nie będę sięgać. Natomiast Dygot mi się bardzo podobał. Ja Wam bardzo serdecznie polecam. Uważam, że Dygot, Rdza i jeszcze Józef to są znakomite książki. Zresztą w ogóle w Dygocie pojawia się nawiązanie do Józefa, takie pod koniec, w jednym chyba w przedostatnim rozdziale. Bohater jeden chce odwiedzić w takim domu starców, czy, czy jakimś takim miejscu opieki ludzi starszych, jedną z postaci, która prawdopodobnie pamięta okoliczności śmierci jego ojca, czyli Dojkę. No i tam jakby jedna z opiekunek mówi mu, że no my tu mamy bardzo dziwne przypadki, między innymi mamy też takiego pana Stasia, który myśli, że jest Józefem Konradem i ma za zadanie dokończyć jakąś jego powieść. A więc to jest takie wprost nawiązanie do Józefa, bardzo mi się to spodobało, więc sprytnie sobie to autor wymyślił, w taki naturalny zresztą sposób to wyszło. To jest dobra książka, to jest dobra książka na poziomie, trzymająca poziom, natomiast po tę książkę ostatnią póki co ja sięgać nie będę. Sięgnę po nią, ale za jakiś czas. Myślę, że jak gdzieś tam wywietrzeją mi jakieś takie pewne już może stereotypy, które gdzieś mi tam narosły w głowie, że, że niestety jest to zła książka i że Jakub Małecki zaczyna trochę książki produkować niż, niż, niż pisać. Także zachowam sobie na razie takie jak najlepsze wrażenie o tym pisarzu. Zobaczymy. Wy też dajcie mi znać, czy czytaliście Dygot, czy się też zgadzacie z tą opinią, czy czytaliście ostatnią książkę i czy polecacie, czy uważacie, że dobrze robię, że, że na razie po nią nie będę sięgać.
To tyle z polskich autorów. Czytałam też, czy wysłuchałam, tym razem, bo znowu słuchałam na audiobooku, kontynuacji historii Olive Kitteridge, czyli tym razem książki Olive powraca. Bardzo mi się również ta książka podobała. No, Elizabeth Strout to jest moje odkrycie z zeszłego roku, jak doskonale wiecie. Książkę też wyróżniłam w tych, wśród tych najlepszych książek przeczytanych przeze mnie w ubiegłym roku. I tak samo podoba mi się Olive powraca. Uważam, że to jest też znakomity tytuł, również trzymający poziom. Oczywiście wrażenie jest może nieco inne, no bo nie może być zupełnie takie samo. To jest takie trochę wrażenie, jak słuchamy, wiecie, refrenu znanej nam dobrze piosenki i wiemy, że ona nam się już od dłuższego czasu podoba, no to siłą rzeczy też podoba nam się refren i takie mamy wrażenie. Natomiast ono nie jest takie same jak wtedy, kiedy, kiedy po raz pierwszy coś słyszymy i co nam się od razu zaczyna podobać. Także, wiecie, tak metaforycznie trochę, ale no mniej więcej tak miałam z Olive powraca. Czyli był, była satysfakcja, zadowolenie, może już nie taki zachwyt. Książka jest kontynuacją losów Olive, czyli jakby dotyka może takich tematów bardziej związanych już z jesienią życia. Olive jest podwójną wdową i tutaj mamy okazję obserwować ją właśnie w, no można powiedzieć, tak u schyłku życia, kiedy pożegnała drugiego męża i kiedy mierzy się z takimi dosyć poważnymi tematami, czy też nawet powiedzmy pisarka mierzy się z tymi tematami, bo Elizabeth Strout, muszę Wam powiedzieć, znakomicie rozgrywa takie tematy jak właśnie dojrzałość, starość i też mierzy się z takimi z, tematami w taki sposób mało sentymentalny, bardzo prawdziwy, ale jednocześnie też minimalistyczny, czyli taki spokojny. Tutaj podobnie to, co już mówiłam Wam poprzednio, no, w, w tej historii nie ma jakiegoś głównego wątku, który śledzimy od początku do końca. To jest życie mieszkańców małej amerykańskiej miejscowości. Postacią centralną jest oczywiście Olive, tutaj już emerytowana nauczycielka. I ona powraca do pewnych momentów swojego życia. Tutaj powraca bardzo wątek związany z jej pierwszym małżeństwem. Ona powraca do relacji ze swoim pierwszym mężem i uświadamia sobie, jak, jak wiele błędów popełniła, jak być może oni oboje popełnili wiele błędów, ponieważ no, z latami wybudowali jednak między sobą taki emocjonalny mur, który powodował, że nie mieli już takiego kontaktu, jak może by chcieli. Potem nastąpiła choroba Henry'ego. I Strout tutaj no, krąży wokół takich tematów, takie reminiscencje, powroty Olive. W ogóle jesteśmy bardziej skupieni na samej Olive, bo w pierwszej części oczywiście była to głównie historia Olive Kitteridge, natomiast były takie rozdziały, w których Olive się tylko przewinęła, tak żeby tylko skrzyżować pewne wątki, połączyć jakieś postacie, ale byliśmy bardzo obecni w życiu tych drugoplanowych bohaterów. Więc tutaj tego jest trochę mniej. Tutaj głównie gdzieś tam podążamy dzień za dniem z życia no, starszej już Olive Kitteridge.
I ja do samego końca wysłuchałam tego z wielkim zainteresowaniem, z wielkim wzruszeniem i polecam Wam bardzo serdecznie. Polecam Wam zresztą tym, którzy ciągle się wahają przed sięgnięciem po Elizabeth Strout. Polecam Wam sięgnięcie po prostu po obie te książki i przeczytanie ich jedna za drugą. Obejrzałam też serial, też tutaj chciałam podziękować wszystkim, którzy mi polecali serial. Uważam za znakomity, świetna rola Frances McDormand. Podobała mi się też bardzo właśnie rola jej męża, pierwszego męża, czyli Henry'ego. Zresztą Jack też się pojawił w serialu, tak. Także niektórzy twierdzą, że serial nawet był lepszy. To jest bardzo charakterystyczna, szczególna proza, która rozwija się bardzo powoli, jest mało dynamiczna, nie ma tam akcji, więc ja rozumiem, że być może na poziomie serialu niektórym się to bardziej podobało, czy też bardziej przemówiło. Natomiast no, ja polecam przede wszystkim książki. W drugiej kolejności oczywiście również serial, który jest świetną adaptacją. Także serdecznie polecam Olive powraca Elizabeth Strout. Za jakiś czas na pewno sięgnę jeszcze do innych książek tej autorki, mam na imię Lucy i tak dalej, i tak dalej, ale raczej nie w najbliższym półroczu. Natomiast na pewno, na pewno do niej wrócę. I ostatnią książką, o jakiej chcę Wam powiedzieć, jest książka Laury van den Berg Trzymam wilka za uszy z wydawnictwa Pauza. To jest zbiór opowiadań, nie jest to tytuł pojedynczej powieści, to jest jedenaście takich mikroopowieści, które łączy jeden motyw przewodni, jest nim historia kobieca. Bohaterką każdego z tych opowiadań jest kobieta w jakiejś bardzo trudnej dla niej życiowej sytuacji, trudnej emocjonalnie przede wszystkim. I to są bardzo różne historie. To jest mierzenie się ze śmiercią najbliższej osoby, z przemocą, z odrzuceniem, z mizoginią, z przemocą seksualną. Opowiadania są takie na poły realistyczne, na poły takie trochę fantastyczne. Bardzo są przeładowane emocjami i niestety w wielu przypadkach, w większości tych opowiadań kuleje fabuła. Jest albo bardzo niezrozumiała, albo no jakoś tak nie porusza. I powiem Wam szczerze, że też podzielę się z Wami taką swoją osobistą refleksją, że mam tak niestety z niektórymi tytułami tego wydawnictwa. Ja wiem, że ono ma bardzo wielu miłośników takich oddanych, wręcz fanatyków bym powiedziała. I, i zawsze się podkreśla, że Pauza wydaje takie niesamowite książki. Natomiast ja nie wiem, na czym polega niesamowitość niektórych z tych, bo ta również tutaj na okładce jest tak opisana, natomiast jest książką, o której zapomina się już po pół godzinie. To znaczy ja przeczytałam wszystkie te opowiadania nie ciurkiem, tylko czytałam oczywiście z, w, w odstępach. Zdaję sobie sprawę z tego, że krótka forma jest trudniejsza, musi być bardziej skondensowana i też jakby autor ma no jednak większe wyzwanie przed sobą, żeby coś w czytelniku poruszyć, zostawić. Natomiast te historie nie pozostawiły właściwie nic we mnie, nie poruszyły żadnej struny. Ja mam wrażenie, że są po prostu, że to są takie trochę sentymentalne, udziwnione narracje, które, o których bardzo szybko się zapomina. To znaczy na etapie czytania, bo to jest napisane dosyć ładnym językiem, nie można się przyczepić, że, że tutaj jakoś tam warsztat literacki kuleje, ale no, po pół godzinie rzeczywiście one przelatują. To znaczy przelatują w taki sposób, że nie pozostawiają w czytelniku żadnego śladu. I to nie jest pierwsze moje doświadczenie z, z wydawnictwem Pauza tego rodzaju. Najczęściej trafiam albo na perełki i takie książki znakomite, które mam ochotę polecać, albo trafiam właśnie na takie wydmuszki, ja to tak nazywam. Dla mnie ten zbiór to niestety jest taki rodzaj trochę wydmuszki. Tyle, że rzeczywiście no, dosyć y, przystępnie napisane i w takim sensie, że nie ma poczucia jakiejś takiej zupełnej straty czasu, czy też takiej chęci, wiecie, przerwania zupełnie w połowie, tylko wydmuszki na takiej zasadzie, że właśnie czytam, a y, następnego dnia y, w ogóle już tej książki we mnie nie ma, nie ma, nie ma śladu w mojej pamięci po tej książce. No tak prowokacyjnie może mimo wszystko powiem Wam, że przekonajcie się sami, spróbujcie. Natomiast dajcie mi znać, co Wy tak bardzo lubicie, cenicie w wydawnictwie Pauza, dlaczego te książki wydają Wam się jakieś niezwykłe w porównaniu z, nie wiem, z innymi wydawnictwami, czym góruje to wydawnictwo właśnie nad innymi, bo to jest taki fenomen, który mnie po prostu ciekawi. Ja do końca nie podzielam tego zdania, nie znajduję aż tak niesamowitej oferty wśród książek tego wydawnictwa. Często się rozczarowuję, więc jakby może też podrzucicie mi jakieś tytuły, które waszym zdaniem warto. Trzymam wilka za uszy, Laura van den Berg. Moi drodzy, i to tyle, jeśli chodzi o styczeń. Rozpoczął się już luty i czytelniczo rozpoczął się on dla mnie bardzo dobrze, także ja już tutaj mogę Wam powiedzieć, że na pewno podsumowanie lutego będzie ciekawe, bo czytam też bardzo, bardzo różnorodne książki i takie dosyć opasłe, różnorodne też tematycznie. Postaram się też, bo do podsumowania lutego jeszcze sporo czasu, przyjść wcześniej z jakimś ciekawym odcinkiem. Mam pewien pomysł, pewną niespodziankę. Teraz właśnie trwają ferie. Chłopcy moi zostali oddelegowani na obóz, więc mam więcej czasu i być może uda mi się jakiś może specjalny odcinek dla Was przygotować, chociaż z drugiej strony jest olimpiada zimowa, którą ja oglądam i właśnie zaraz po nagraniu tego odcinka, zanim siądę do montowania, to, to będę oglądać wyścigi panczenistów. Nie wiem jak Wy, ale ja bardzo lubię. No ale mam nadzieję, że to nie przeszkodzi mi w tym, żeby, żeby czytać dużo i, i, i nie dopuszczać do jakichś zbyt długich przerw na kanale, bo chcę po prostu przychodzić do Was z kolejnymi treściami. Jeśli macie ochotę podzielić się swoimi wrażeniami z czytelniczymi ze stycznia, bardzo chętnie, wrażeniami z tych książek, o których dzisiaj mówiłam, także. I serdecznie, serdecznie zapraszam do zaglądania na kanał, subskrybowania. Do zobaczenia, trzymajcie się.